Dobra, więc wchodzimy na lifesteal SMP. Jak widzicie, mamy już jakieś podstawowe itemki. Odłożę do Ender Chesta to, co raczej nie potrzebuję na razie. Czyli te rzeczy, choć w sumie dźwignie mogą się przydać. To sobie przerobię na drewno. Dobra, git. I spróbujemy znaleźć jakąś może bazę. Jeśli by się udało, to by było bardzo super. Mamy Ender Chesta. Mogę go skopać. Jest 8 obsydianu. Może właśnie z obsydianu zarobimy. Skopanie obsydianu to też może być spoko sposób na zarobek. Tam już widzę kolejny obsydian. Więc widzimy się, jak znajdę coś ciekawego. Jak widzicie, widzę tu jakąś bazę u góry, więc spróbowałbym tam może wejść i zlutować, co tam było ciekawego. Więc się podsadzamy. Dobra, jak widzicie, dotarłem do tej bazy. Mamy tu bambusy, arbuziarkę i farmę trawy. Skopiemy ją sobie. Lekko ściszę Minecrafta. Skopmy tą farmę i zobaczymy, ile dostanę pieniędzy po prostu z zlutowania tej farmy. Teraz się weźmiemy za arbuzy. Znaczy arbuzy, bambusy. Sobie skopiemy. Spadłem. Zbierzemy sobie je i zobaczymy, ile ich będzie. Ale mamy ich trochę. I teraz arbuziarkę, czyli chyba najlepszy sposób na zarobek. I sobie w ogóle tu ustawimy home'a, żebyśmy mogli w przyszłości tu dużo zarobić.
Idziemy na dół i przerabiamy to na bloki arbuzów. Tak. Tak, dobra. Mamy dosyć sporo tego, więc ukośnik sklep i sobie sprzedamy. W sumie zarobiliśmy prawie 350 dolarków z całej tej farmy. Jest bardzo opłacalne. Mam tu homa, więc później to sobie wrócimy. I no, spróbujemy coś tu skopać. I idę dalej szukać. Znalazłem tutaj farmę u góry, która jest blisko naszej wcześniejszej farmy, więc sobie pójdę na homa i spróbuję tam się dostać. Zobaczymy, czy jest może zgrifowana, czy nie. Jestem tu i to jest tam. Więc idziemy. Widzimy się już, jak tam dojdę. O, dobra. Dotarłem tutaj. Nie wiem, niebo mi trochę tu świruje. Ale jest. Jest arbuziarka. Niezgrifowana. Więc też sobie spróbujemy ją skopać. Ale nie jest wyrośnięta. Bardzo mało jest tutaj wyrośniętych arbuzów. Więc sobie skopiemy i pójdziemy na kolejne piętro. Widzę, że są dwa piętra. No nie wiem, to niebo coś świruje, nie wiem, o co chodzi. O, dotarłem, dobra. Widzę, że ta arbuziarka jest jeszcze w budowie. Tego tak słabo wyrośnięta. Jest jeszcze jedno piętro. Tam sobie pójdziemy. I na tym piętrze już nic nie ma. Więc spróbuję sobie poszukać kolejnej farmy. I widzimy się, jak coś znajdę. Zauważyłem tam jakąś farmę u góry, więc spróbuję tam sobie dojść. Się podbuduję deskami. Dobra, już jestem.
O. Też woda tu jest. A, nic nie ma niestety na tej farmie. Dlatego spadłem i sobie loginiemy, żeby nie zginąć. Przeładują się teksturpaki. Dobra. Wchodzę. Już nie dostanę team. Dobra, wszedłem na serwer. Teraz spróbuję potepać do siebie graczy i spróbować ich zabić. Tylko do tego potrzebowałbym ewentualnie z dwie perełki, które mogę sobie pozwolić na jedną perełkę. I nie widzę żadnych siłek, więc na razie sobie to podarujemy. I sobie potepamy tu graczy. Najlepiej jakby jakieś steve'ki się tepały, to wtedy będą free serca. Dobra, więc kto chce ity TPA. I czekam, aż ktoś się tepnie. Dobra, chwilę sobie popisałem, niestety nikt się nie tepa. Jest dosyć wczesna godzina i mało osób na serwerze. Dlatego może ja spróbuję się do kogoś tepnąć. I jeżeli będzie słaby gracz i słaby trap, to lognę i wejdę znów. Jeżeli po prostu będzie jakiś dobry trap, z którego nie będę mógł wyjść, albo jacyś wystakowani gracze, no to po prostu sobie lognę i wejdę za godzinkę, dwie. Więc dobra, mam jedną perełkę, więc możemy spróbować się do kogoś tepnąć. Tepniemy się do ukośnik TPA. Do kogo możemy się tepnąć? 1 na 1K. Dobra. Tepam się. Zobaczymy, czy mnie tepnie. Na razie nie tepa, więc ktoś do kogoś innego. TPA. O, tepnął, nie tepnął. Jemy sobie refika. Lognąłem sobie. Nie wiem, jak wygląda trap, bo widziałem tylko jakiś czarny ekran. Dobra, jestem już. Więc spróbuję sobie wejść i szybciutko obczaić trapa.
Zobaczyłem, że tam jest, że się spada, jest jakiś ziomek na dole. Więc nie wygląda tam mocnego trapa, więc możemy sobie spróbować wyjść. Dobra, to włazimy i próbujemy zamurować górę i szybciutko stamtąd wyjść. Więc wchodzę. Dobra, żyję. I szybko uciekam, bo jest tu ich kilku. Chyba spawn sobie idziemy. Nie idzie tu nikt, więc dobrze. Dobra, jesteśmy na spawnie. Możemy się znów do kogoś spróbować tepnąć. TPA. No tu możemy się tepnąć. Hashtag, bo on tu widzę, że nowy, nie widziałem go wcześniej. Bardzo polecam wbić na lifesteal SMP na Minestarze. Na razie jest 250 osób, lecz możecie zwiększyć tą liczbę. Dobra, tepa mnie. Szybko sobie logniemy. Mocny trap, mocny. Bardzo mocny trap. Spróbuję sobie wejść. Dobra, wbiłem sobie. Mocny trap. Raczej z niego nie wyjdę. Nie wiem, czy próbować. Mógł stracić cenne itemki, więc chyba sobie odpuszczę. Choć sobie mogę spróbować tak sobie wchodzić, niszczyć, wychodzić i tak dalej. To sobie spróbujemy. Nie, nie. Bardzo mocny trap. Raczej z niego nie wyjdę. Tam widziałem, tam minimum 2-3 osoby. Więc na razie chyba sobie odpuszczę i wejdę za godzinkę, dwie. Jestem po jakiejś godzince czasu. Możemy spróbować wejść i wyjść z tego trapa bez logania. Nie wiem, czy się uda, czy cały czas tam trapują, czy już sobie poszli gdzieś, czy jeszcze grają w ogóle. Więc spróbujemy sobie wyjść. No i spróbujemy po prostu nie dednąć. To wchodzę. Dobra. Dedłem niestety. Dedłem niestety, więc trochę GG. No, niestety. Straciliśmy itemki, ale 300 dolarków cały czas mamy na koncie. Sobie weźmiemy te itemki. Spróbujemy pójść na homa. I może sobie skopiemy naszą farmę. Dobra, farma leciutko wyrosła, więc możemy sobie spróbować skopać. Będziecie tutaj mieli takiego timelapsa.
Ostatnie piętro sobie skopiemy. Na razie mamy dosyć mało, tak bardzo urosło. Nic tutaj nie rosło. Dobra. Myślę, że 400 dolarów uda się zbierać. W sumie i tam jeszcze widzę, że jest zasadzona, że jest woda jakby, jest jakaś farma. Można tam jakieś nasiona posadzić, czy coś takiego. Dobra, jakiś tutaj, nie wiem, laga jakiegoś, dobra. Więc sobie idziemy na drugą farmę. Tylko znów będzie mi pewnie niebo świrować. Nie wiem w ogóle czemu, więc przepraszam. Kurde, leciutko spadłem. Jak widzicie, mój movement jest idealny. Pójdziemy sobie na home'a. I spróbujemy tam szybciutko dojść, jeżeli w ogóle coś tam jest. Ja tu mam takiego moda, dzięki któremu mogę sobie tak powiększać. I może zobaczyć, coś tam urosło, lecz nie sięga niestety, więc będziemy musieli tam dojść z buta.
Więc idę.
I zobaczmy, czy coś tu urosło z tego. Coś tam urosło, jakieś kilka, ale bardzo mało. Więc tak szybciutko sobie skopiemy to. I zobaczymy, ile finalnie zarobimy. Nie widzę, chyba raczej nie będzie siekiery z Silk Touchem. Nie ma niestety. Więc nie będziemy aż tak dużo z tego zarabiać. Więc może na następny odcinek cel to będzie siekiera z Silk Touchem. To by bardzo nam pomogło. Więc ja już tutaj mam. Kopałem tamto. Więc możemy sobie wykopywać kolejne piętro. Tu. O, dobra. Mamy. Coś tam tego wyrosło. Bardzo malutko, ale zawsze coś. No i tam już u góry nic niestety nie będzie. Więc sobie pójdziemy na home'a, naszą bazę. I podsumujemy, ile finalnie będziemy mieli. Już tutaj trochę tego jeszcze urosło. Szybciutko to jeszcze skopiemy. Jeszcze tutaj. Niestety znów niebo świruje, nie wiem dlaczego. Dobra. I Zobaczmy, czy w ogóle tak będzie można zrobić. Tak, zrobimy. 7, tak, dobra. Mamy z tego 56 melonów, no bloków arbuzów. I mamy w sumie 350 dolarków, jednego dedzika. Idziemy sobie na spawna, bo z tego co wiem, można jeszcze odebrać nagrodę dzienną. Codzienną nagrodę za codziennie logowanie się na serwer. Więc sobie tutaj zobaczmy. Tu. Odbierzmy sobie. Co tu mamy? Wiadro wody, ziemniak, nasiona arbuza, nasiona pszenicy, trzcina, bambus. Spoko. Ale sobie odłożę na razie tutaj do Ender Chesta. I zobaczmy, co finalnie udało się nam dzisiaj zebrać. Niestety dednęliśmy, ale no. Nie było to jakieś dużo warte. W sumie to kupię sobie trochę drewienka, bo trochę mało mam. Tak z 3 staki. Zawsze gdzieś tam się trzeba podbudować czy coś takiego. I jakieś refiki bym kupił. Ach, open. Dobra. Refiki jakieś, ile kosztują? Tutaj stack 450. Niestety nas nie stać na refiki, więc na razie nie będziemy się bić. Tak chciałbym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Zostawcie lajka i suba. I zapraszam na kolejny odcinek.